Stolik numer trzy. Tomasz, pracownik stacji benzynowej Elf z Gdyni.
Kobieto! Co ty wiesz o zabawie? Przecież prawdziwa zabawa jest y, tylko na wiejskiej zabawie.
To trzeba było od razu tak mówić.
No! Dobry wieczór, witamy serdecznie na naszej potańcówce w restauracji Posejdon. Zespół Złoty Pierścionek zaprasza na swój show. A teraz białe disco. Panie, proszę panów. Wieczorem na wiejskiej zabawie trwa miłość na dystansach krótkich.
Ona ubrana jest prawie,
A on jest prawie trzeźwiutki.
Spotkali się raczej przypadkiem,
On w szatni jej sprzedał kuchsańca.
A teraz już idą na randkę.
Choć znają się od dwóch tańców. Berżeretka spod Łomży, berżeretka spod Łomży, czy przed ciążą nas zdąży ustrzec berżeretka ta. Berżeretka berżeretka spod Łomży, czy przed ciążą nas zdąży ustrzec berżeretka ta.
spod Łomży,
Hej, solo taneczne!
Ua, ua!
Patrick Swayze mi to pokazał. Niezwykle piękna jest ona, pod Łomżą ma ksywę Szyprycha. Włosy ma tak utlenione, że może pod wodą oddychać.
On siłacz jest w formie czystej, mięsień o mięsień wręcz strzyka. Karczycho ma tak wyrąbiste, że trzeba trzech metrów szalika.
Berżeretka spod Łomży, berżeretka spod Łomży, czy przed ciążą nas zdąży ustrzec berżeretka ta. Berżeretka spod Łomży, berżeretka spod Łomży, czy przed ciążą nas zdąży ustrzec berżeretka ta. Hej, solo taneczne! Libido go męczy, więc idą. I długo nie będą wracać.
On nie wie, co znaczy libido.
Lecz chciałby se troszkę pomacać.
Marzenia ją trawią, więc idą. I długo nie będą wracać.
Marzenia są nie do spełnienia.
Więc niech se mnie trochę pomaca.
Berżeretka spod Łomży, berżeretka spod Łomży, czy przed ciążą nas zdąży ustrzec berżeretka ta. Berżeretka spod Łomży, berżeretka spod Łomży, czy przed ciążą nas zdąży ustrzec berżeretka ta. Hej, super! Jak się bawicie? Kocham was! Hej! Super! Piąteczka! Zapraszamy, Klub Posejdon! Biały Pierścionek Rules! Tu dystans raptownie się skraca, usilnie grasują hormony.
Bo w sumie po co tam wracać? Bielizna zostaje zrzucona.
Księżyc dyskretnie się schował, słowiczych treli nie słychać.
To może się wreszcie przedstawmy.
Ja Marek.
Miło mi, Krycha.
A potem jest huczne wesele, obrączki oddane wraz z ręką.
W południe był ślub w kościele, załatwiany na prędko.
Miłość na dystansach krótkich to jednak wielka potęga.
Godzinę było milutko.
A teraz do śmierci mordęga. Berżeretka spod Łomży, berżeretka spod Łomży, czy przed ciążą nas zdąży ustrzec berżeretka ta? Berżeretka spod Łomży, berżeretka spod Łomży, czy przed ciążą nas zdąży ustrzec berżeretka ta? I prawa strona na raz, na raz. Super, kocham was, czujecie to świetnie, kocham was, lewa. Na dwa, super! Trzymajcie to! Super! Berżeretka spod Łomży, berżeretka spod Łomży, czy przed ciążą nas zdąży ustrzec berżeretka ta? Berżeretka spod Łomży, berżeretka spod Łomży, już przed ciążą nie zdąży ustrzec berżeretka ta. Dzięki!
We love you!
Zapraszamy na występy Złoty Pierścionek, Rules, pa!